Chciałbym prosić pana profesora o korepetycję z fizyki.
Chodzisz tu gdzieś do szkoły?
Nie, ja się przygotowuję do technikum, do drugiej klasy. Dotychczas to sam się uczyłem, ale dalej to już nijak. Nie.
Przyjdź jutro, pogadamy.
Tak, tylko że ja daleko mieszkam, będzie ze dwadzieścia kilometrów, więc gdyby pan profesor mógł dzisiaj... Ja mam nawet zeszyty przy sobie.
Hmm. Ale to musiałbyś godzinę poczekać, bo ja mam jeszcze lekcję.
No dobrze. Aha, a ile to będzie kosztować?
czterdzieści złotych.
No dobrze, a, a jakby tak dwie godziny od razu, bo ja mogę tylko we wtorki przyjeżdżać.
Dobrze.
Dobrze, a, a jak dwie godziny od razu, to... <laughs> To też po czterdzieści złotych? <laughs> Nie no, trochę dużo, ale, ale bardzo mi zależy. Dobrze.
Dobrze. siedemdziesiąt złotych za dwie godziny. Tylko pamiętaj, masz się uczyć.
<laughs> Nie no, muszę się jak najszybciej nauczyć, dlatego że na wiosnę idę do wojska.
Świetnie.
To ja tu zaczekam.
Poczekaj.